Dwie wielkie ekipy, których stadiony dzieli ledwie kilka dzielnic, ponownie stają naprzeciw siebie. Tym razem na otwartym kilka lat temu Estadio Metropolitano. Wybrałem się do stolicy Hiszpanii. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak spędziłem dzień meczowy. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania vloga. Mamy sobotni poranek, a ja witam ze stadionu, na którym dzisiaj nie będzie rozgrywane spotkanie, na które Was zabieram, ale jesteśmy oczywiście na stadionie drużyny dzisiejszych gości, to Real Madryt i Bernabeu. Dzisiaj postaram się, żebyście większość tego dnia ze mną spędzili. Na sam początek pokażę Wam ten stadion, a więc zapraszam Was w tym momencie do jakże okazałego sklepu klubowego Realu, który znajduje się na Bernabeu. Trzeba przyznać, że robi to kolosalne wrażenie, natomiast ja już w tym momencie uciekam do pobliskiego centrum handlowego. Dzisiaj jeszcze w kilka miejsc postaram się Was zabrać, natomiast za kilka dni na moim kanale pojawi się obszerny film, w którym to odwiedzam 5 stadionów nie tylko w Madrycie, ale także w okolicach, ponieważ mamy tutaj nie tylko ekipy takie jak Real Madryt czy Atletico, ale także poza tym mamy jeszcze dwie na poziomie Primera División, a także jedną, która w minionej kampanii z niej spadła. Także mogę Was już w tym momencie zaprosić za jakiś czas na ten materiał, a ja udaję się kilkunastominutowym spacerem do centrum handlowego, z którego się także zobaczymy. Miałem oczywiście na myśli centrum handlowe El Corte Inglés, znajdujące się obok stacji nie tylko metra, ale także kolei podmiejskiej Nuevos Ministerios. Taką ciekawostkę Wam powiem. Pamiętam kiedyś mecz Realu Madryt był komentowany w Eleven Sports i jeden z komentatorów powiedział, że Fede Valverde wystrzelił piłkę w kierunku tejże stacji, a co najlepsze, no nie jest to najbliższa stacja metra do stadionu, ponieważ ta nazywa się Santiago Bernabeu. Nie przedłużając, już wchodzę do centrum i pokażę Wam, co tam jest, ponieważ dla fanów futbolu także mam wrażenie, że nie zabraknie ciekawych rzeczy.
Hasta el 5 de octubre en El Corte.
Opuściłem już centrum handlowe, jak mogliście zobaczyć, każdy znajdzie tam coś dla siebie, mimo że jest to troszkę miejsce premium. Tak, fani nie tylko futbolu, ale ogólnie sportu mają całe piętro poświęcone dla siebie. Było bardzo wiele koszulek piłkarskich od Realu Madryt, Barcelony, Manchesteru City, po nawet Al Hilal czy meksykański Tigres, ale moją uwagę przykuła oczywiście Girona. Zastanawiałem się, czy swojej kolekcji koszulek z klubu z Montilivi Trochę nie poszerzyć. Na razie z tego zrezygnowałem, ale być może jeszcze się na to zdecyduję, ponieważ tamtędy będę udawał się na Estadio Metropolitano na dzisiejsze spotkanie. Natomiast teraz jestem w trakcie spaceru, przysiadłem sobie na ławeczce, ale jeszcze około 20 minut czeka mnie drogi do salonu fryzjerskiego. Jak widzicie, na mojej głowie zbyt dużego ładu nie ma, także należy nad tym popracować, a salon fryzjerski jest nie byle jaki, ponieważ jest on prowadzony przez brata Eduardo Camavingi, nazywa się Camavinga House. Myślę, że jest to znane miejsce kibicom Realu Madryt, także udajemy się w dalszą drogę. Staram się dużo chodzić, żeby pozwiedzać uliczki w okolicach Santiago Bernabeu. Mam jeszcze chwilę przed wizytą, postanowiłem wybrać się do supermarketu, jeśli chodzi o lokalną kuchnię, to staram się jej próbować, natomiast przede wszystkim urzekły mnie owoce, które lubię jeść nawet w Polsce, a tutaj jest to absolutny wystrzał. Wizyta udana, mam nadzieję, że wyglądam nieco lepiej niż wcześniej, a teraz czas udać się na danie główne dnia dzisiejszego, a więc konfrontacja Atletico Madryt z Realem. Jedziemy na Riyadh Air Metropolitano.
Próxima estación. Estadio Metropolitano.
Jestem już pod stadionem Atletico, niestety mam małe problemy z mikrofonem, dlatego jakość dźwięku jest znacznie słabsza. Pokażę Wam teraz, co dzieje się przed stadionem, no i naturalnie będę mówił mniej, ponieważ nie brzmię w tym momencie z pewnością najlepiej.
No se olvide la hojatita del partido, 10 euritos.
Byłem łącznie na 4 meczach w Hiszpanii, Primera División. Za każdym razem pod stadionem było dużo śpiewów, a tutaj jest kompletna cisza.
Siedzę obok kibiców Realu, w tym momencie speaker wyczytuje nazwiska graczy królewskich, natomiast obok mnie siedzą kibice Atletico. Jest starszy pan, który jest bardzo miły, porozmawiałem z nim hiszpańskim łamanym na angielskim. Mikrofon mi się chyba udało naprawić, także powinniście mnie słyszeć nieco lepiej. Jak speaker wyczytywał Viniciusa, to się taki tumult podniósł.
No na boisku w ciągu pierwszych 25 minut jest jedna drużyna. Atletico poza tym, że strzeliło gola, to jeszcze trzy stuprocentowe sytuacje zmarnowało, ale kompletnie nie potrafi zaistnieć. Powiedziałem to w czas, Real się utrzymał chwilę dłużej przy piłce. Kylian Mbappé z fenomenalną akcją. Mamy 1-1.
Za nami astronomiczna pierwsza połowa, początek zdecydowanie dla Atletico, Real Madryt nie istniał, następnie zadał dwa ciosy dzięki fenomenalnym akcjom, najpierw Mbappé, następnie Viniciusa, który obsłużył Ardę Gülera i Atletico zdołało wyrównać właściwie na raty, bo najpierw sędzia po wideoweryfikacji gola nie uznał. Nie wiem, czy jest to sytuacja kontrowersyjna, mogę się tylko domyślać, a teraz czas na test stadionowego menu, więc będę testował bagietkę. Bagietka z kurczakiem, nie wygląda to najlepiej, za 7,50 euro, no to możemy sobie przeliczyć w okolicach 33 zł. Próbujemy. Prawdopodobnie twarda była ta bułka, ale muszę przyznać, że wnętrze mi bardzo zaimponowało. Była wypełniona niemal w całości mięsem, do tego dodatek sera, także powiedzmy, że nie smakowało to w kompozycji najgorzej. Pamiętam, jak testowałem hot doga na finale Ligi Konferencji, tam to była absolutna tragedia, jeśli chodzi o składniki, natomiast tragiczna z pewnością nie była pierwsza połowa. My czekamy na drugą połowę. Powiem to samo co we Wrocławiu, oby ona była smaczniejsza niż bagietka, którą jadłem, ale ta naprawdę w mojej opinii była przyzwoita.
Se retira del terreno de juego con el dorsal Número 15, Arda Güler, entra con el dorsal número 30, Mastantuono. Cambios en el Club Atlético de Madrid. Se retira del terreno de
Kompletnie nieporadny jest Real Madryt od momentu kapitalnej bramki ze stałego fragmentu gry Juliana Alvareza. To chwilę gra jest przerwana, dochodzi do szamotanin, nawet sprzeczek między zawodnikami. Teraz nie ma gola dla Realu. Tylko 10 minut do końca tego spotkania, niewiele sytuacji mają królewscy. Obiecałem Wam na początku filmu, że spędzicie dzisiaj ze mną cały dzień i tak w istocie jest, ponieważ mamy około godziny 22. Ja jestem na lotnisku Barajas w Madrycie, niedaleko Estadio Metropolitano, gdzie miała miejsce absolutna masakracja Realu Madryt, z którym, jak bardzo dobrze wiecie z moich filmów, sympatyzuję. Nie mogłem tego do końca pokazać na trybunach, ponieważ kibice nie byliby z pewnością do mnie zbyt pokojowo nastawieni, jak ten pan obok mnie był bardzo miły, nawet mu powiedziałem, że kibicuję Realowi. On oczywiście kibicował Atletico, był bardzo stonowany, ale oglądał ten mecz bardzo analitycznym okiem, mam wrażenie, jego komentarze były bardzo dla mnie imponujące, natomiast ci kibice dalej, jak mogliście dostrzec, wymachiwali pewne gesty w kierunku sektora gości, który był także nieopodal, no i z pewnością nie były to gesty pozytywne. Przechodząc do postawy boiskowej, no to myślę, że najlepiej oddaje to wynik, jak Real Madryt w spotkaniu wyglądał. Tylko przed przerwą był taki moment pozytywny, dzięki fenomenalnym akcjom indywidualnym Real zdołał nawet wyjście na prowadzenie, natomiast jeśli chodzi o drużynę Atletico, to ona była napędzana przez kibiców, to było coś nieprawdopodobnego.
Jeżeli chodzi o ogólne wrażenia ze stadionu, to arena robi gigantyczne wrażenie. Mieści 68 tysięcy miejsca, więc nieco mniej niż Bernabeu, które pokazałem Wam na początku tego filmu. Natomiast kibice, kiedy trzeba było się konsolidować, kiedy trzeba było wyniku bronić, zresztą zazwyczaj tak bywa, ale w tym przypadku mam wrażenie, że tutaj skala była ponadnormatywna. Jeśli chodzi o sam wygląd stadionu, to bardzo zaskoczyły mnie telebimy, które były bardzo małe. Jest oczywiście taki poziomy już elementem dachu, on jest powiedzmy, to robi gigantyczne wrażenie, zresztą podobnie jak na nowym Bernabeu też jest coś takiego. Natomiast tutaj ten telebim był bardzo mały, właściwie mam wrażenie, że jest on takim dodatkiem i myślę, że jest to w tym przypadku wskazane, biorąc pod uwagę, jak jest skonstruowana ta arena, bo to ułożenie dachu przede wszystkim z daleka imponuje. Jeśli chodzi o atmosferę stadionu, to absolutnie kibice nie pozostawili suchej nitki, kiedy piłkę miał czy to Vinicius, czy to przede wszystkim Thibaut Courtois. Wówczas przeokropne gwizdy cały czas mi gdzieś dźwięczą w uszach i myślę, że długo się tego nie pozbędę, także ja arenę oceniam jak najbardziej pozytywnie. No po meczu byłem troszkę przybity, muszę przyznać, byłem załamany tym, jak Real Madryt wyglądał w drugiej połowie, bo miałem bardzo pozytywne wrażenia. Z początku pracy Xabiego Alonso troszkę można powiedzieć, że na ziemię zostałem prowadzony. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że pozostaniecie na moim kanale. Tutaj oczywiście trzymam mikrofon, z którym miałem problemy podczas filmu, ale udało mi się je jakkolwiek załagodzić, także mam nadzieję, że jakość dźwięku była odpowiednia. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia jutro. Cześć!